Witam Was bardzo serdecznie. Jeżeli jeszcze nie zapisaliście się na kurs Stwórz Swoje Przeznaczenie, to teraz czas, żeby zapisać się, ponieważ nasza oferta, która jest niesamowitą ofertą, kończy się już w niedzielę. Słuchajcie, jedna rzecz to umieć e, użyć swojej intuicji, ale druga rzecz to być osobą, która odnosi sukcesy i ma w życiu to, co pragniemy. I na to Was zapraszamy. Zapraszamy Was na kurs, gdzie nauczycie się jeszcze głębiej używać swojej intuicji, ale też nauczycie się, jak pokierować swoim skupieniem, żeby stworzyć życie swoich marzeń, bo tak na koniec to, co się liczy, to czy, czy mamy to, co pragniemy, czy nie. A więc, żeby to osiągnąć, to jak najbardziej potrzebujemy naszej intuicji i będziemy pogłębiać tą wiedzę, tą praktykę na bardzo, bardzo wspaniałych, e, praktycznych sesjach. Natomiast to, co pozwoli Wam stworzyć e, życie swoich marzeń, to pokierowanie swoim skupieniem. Jeżeli świadomie nie pokierujemy swoim skupieniem, to niestety będziemy pogłębiać i tworzyć jeszcze raz nasz nieświadomy i iluzyjny świat, który jest pełny lęków, przekonań, wątpliwości i będziemy się dziwić, dlaczego nie mamy tego, co pragniemy. Także zapraszam Was do innego świata, do świadomego świata, świata, w którym Wy kierujecie swoją świadomością i używacie swojej intuicji, a jak pokierujecie świadomie swoją, swoim skupieniem, to stworzycie to, co jest w Waszym sercu i to, co jest naturalnie Wasze w Waszym życiu. Także ten kurs jest niesamowity, społeczność nasza jest niesamowita, jest ciepła, jest wspierająca, jest to miejsce, gdzie jak najbardziej możecie otworzyć się na swoją prawdę, na swoje prawdziwe życie. Także zapraszam, do zobaczenia na kursie Stwórz Swoje Przeznaczenie.